Gazelki, ja Was witam bardzo serdecznie dzisiaj z siłowni plenerowej. Dzisiaj środa uroda, dlatego może byśmy zadbały troszeczkę znowu o nasze ciało. Ostatnio dbałyśmy o nasze piersi. Mam nadzieję, że ćwiczenie się podobało z tego, co widziałam po komentarzach. Byłyście zadowolone i stosujecie. Napiszcie, jak Wam się w ogóle to ćwiczenie sprawdza, czy macie na nie czas i tak dalej. No więc idziemy za ciosem. Mało mamy w ogóle na gazelach, bardzo mało, jeśli chodzi o ćwiczenia, jeśli chodzi o osoby, które tutaj by nas zainspirowały ćwiczeniami. Więc dzisiaj postanowiłam zainspirować Was tym, żebyście chodząc ze swoimi pociechami na place zabaw, wybierały takie place zabaw, zobaczcie, takie jak ja, gdzie jest siłownia plenerowa. Tutaj jest plac zabaw, a z drugiej strony jest siłownia plenerowa. Ja Wam dzisiaj pokażę, jak ja na tej siłowni wykonuję pewne takie ćwiczenia, które bardzo wzmacniają mięśnie brzucha, nóg, mięśnie rąk. I to jest bardzo ważne. Zobaczcie, nawet Wiktoria <laughs> ćwiczy. Także mam tutaj, wiecie, rośnie mi tutaj mała sportsmenka, która będzie dbać o zdrowie. <laughs> Tak, Wikusiu? Będziesz dbać o zdrowie, tak? Bardzo ważne jest to, żebyśmy używały takich siłowni z racji, teraz dlaczego? Dlatego, że w domu pewnych partii ciała nie rozciągniemy. Tak jak tutaj mamy ćwiczenia na mięśnie brzucha, wzmacnia mięśnie brzucha, wspomaga aktywność stawów biodrowych oraz kręgosłupa lędźwiowego, czyli to, co mamy bardzo często problem z kręgosłupem lędźwiowym, na pewno też przy otyłości. Osoby, które są na różnych dietach, to oczywiście to wiedzą, które zmagają się z otyłością albo mają w rodzinie osoby otyłe, z pewnością spotkałyście się z tym, że ktoś narzeka na kręgosłup. Tutaj na przykład mamy takie ćwiczenie, które bardzo wzmacnia mięśnie kończyn dolnych, brzucha i także wspomaga przede wszystkim stawy, wszystkie partie. Tutaj o, Wikusia, to na czym Wikusia ćwiczy, no to z kolei mamy górne partie mięśniowe, dolne i górne, nogi, pośladki, biodra, brzuch, klatka piersiowa, ramiona, barki, grzbiet. Czyli to jest najlepsze ćwiczenie, to co Wiktoria ćwiczy, to jest najlepsze ćwiczenie dla nas kobiet, ponieważ tutaj pracujemy nad większą ilością partii naszego ciała. No i tutaj oczywiście pracujemy nad brzuchem. Tu Wiktoria sobie raczej nie da rady, ale spróbujemy, zobaczymy. Tutaj pracujemy właśnie na brzuchu, wzmacniamy bardzo mięśnie nóg, mięśnie brzucha, klatki piersiowej, ramion i górnej partii pleców. Dobrze jest też, żebyście wybierały właśnie takie siłownie, które są dobrze wyposażone, te plenerowe, takie, które są dobre do waszego ciała, bo to też różnie może być, mogą być za małe, mogą być z kolei za duże i fajnie możecie sobie też różne rzeczy poćwiczyć. Tutaj także, jeżeli znajdziecie takie akurat miejsce jak ja, gdzie nie ma nikogo, my jesteśmy dosyć wcześnie rano, to też możecie sobie dodatkowo poćwiczyć na przykład przysiady, możecie wyrzuty nóg do tyłu. Zaraz Wam pokażę moje przykładowe ćwiczenia, żebyście ewentualnie, które robię na właśnie takiej siłowni plenerowej, żebyście mogły sobie się zainspirować i ewentualnie iść za ciosem i robić to samo. Ja kiedyś nie korzystałam z tych siłowni, przychodziłam na place zabaw i wstydziłam się z nich korzystać, bo stwierdziłam, a tak będę korzystać, po co? Przecież one po to są. One po to są, dlatego że jest wiele osób, których nie stać na siłownię, to jest raz. Druga sprawa, wstydzą się iść na siłownię. Trzecia sprawa, mają jakieś takie swoje wyobrażenia i przekonania a propos różnych siłowni, że trzeba mieć fajny strój, że trzeba mieć fajne buty, że wszystko, że ojej, to jak ona by się miała wybrać na siłownię, to jej się nie chce i tak dalej. Tutaj możemy iść po prostu sobie z dziećmi na spacer, możemy sobie właśnie, dzieciaki się bawią, tak jak dzisiaj Wiktoria nasze, a my dbamy o nasze dupska, o nasze tyłki, o nasze nogi, uda, mięśnie, pośladki i tak dalej, i tak dalej. Więc warto, warto, naprawdę warto. A teraz zapraszam Was, zobaczcie, jakie ćwiczenia wykonuję na tej siłowni ja. Nie wiem, czy będzie widać, ale ja na przykład łapię się za jakąś ścianę albo jakiś drążek i tak, żeby sobie tutaj mięśnie pośladków poprawić, to robię wyrzuty nóg do tyłu. To jest to samo, co byście robiły na przykład klęcząc i wyrzucając nogi do tyłu. Tak samo. To są ćwiczenia właśnie akurat na celulit, na wzmocnienie pośladków i jedna noga i druga noga. I możecie naprawdę sobie świetnie poprawić tym wszystkim, po prostu będąc z dzieckiem na placu zabaw. Ja Wam dzisiaj tylko takie przykładowe ćwiczenia pokazuję oczywiście. Idziemy dalej. A jak potrzebujecie dodatkowych ćwiczeń, to możecie sobie usiąść właśnie w jakimś takim miejscu, tak jak ja, złapać się, jeśli macie za co, bo często już wszystkie place zabaw są bardzo podobnie robione i mięśnie brzucha możemy sobie poćwiczyć albo tu trzymając się, albo tu, jak sobie uważacie, i dobrze się zabezpieczając, nogi do góry. I tu ćwiczymy mięśnie brzucha. No, mamy to.
Możemy się także podciągać na drążkach. Na każdym placu zabaw są takie właśnie drążki. Zobaczcie. I możemy tutaj szerzej albo my. Ja mam problem z podciąganiem się, ale może Wam pójdzie lepiej. Jeżeli macie to szczęście, że nikogo nie ma, to możecie sobie też porobić przysiady, tak jak mówiłam wcześniej. Ja na przykład tak, żeby mnie było widać, to możemy też sobie zrobić coś takiego. Ja się trzymam właśnie teraz drążka i mogę sobie robić w ten sposób przysiady, jeżeli nikogo nie ma. Każdy ruch jest bardzo ważny i każdy ruch daje Ci przede wszystkim zdrowie i endorfiny. Możemy złączyć nogi i na złączonych nogach także robić przysiady. Drążek pomoże nam do tego, żeby się utrzymać. O, a potem możemy sobie na drążkach. Jeżeli mamy słabe mięśnie rąk, to to ćwiczenie nam bardzo pomoże popracować właśnie nad naszymi rękami. Ja osobiście mam bardzo słabe, więc tutaj jest bardzo ważne, żeby właśnie te wszystkie partie rąk, mięśnie klatki piersiowej i partie rąk były z obciążeniem naszego ciała, czyli tyle, ile jesteśmy w stanie. I po prostu podnosimy się, dzięki temu wzmacniamy nasze ręce tutaj.
Na ile możemy to zrobić, róbmy to na obciążeniu własnego ciała. Obciążenie własnego ciała, tak jak ćwiczenia, które się nazywają takie pasy TRX-y, też są bardzo najlepszymi ćwiczeniami. Wszystkie ćwiczenia, które są właśnie z obciążeniem naszego ciała, są najważniejszymi ćwiczeniami. Więc co, ja dzisiaj zakończę już może ten film. Pozdrawiam Was serdecznie z 20 dnia postu.